Siemano, z tej strony Mateon osiemnaście, a to jest kolejny odcinek ze SnowRunnera. W dzisiejszym odcinku jest ze mną jak zwykle Radek.
Siemanko.
No i dzisiaj wykonamy sobie zadanie. Ym, to nie jest kraj dla starych aut. Tutaj jest, na wy-, wyspowym jeziorze. No i odblokujemy sobie tą ciężarówkę International Twinster. Ona aktualnie jest fajna, ma tą pakę dużą, ale jest bezuzy-, bezużyteczna z tego, y, powodu, że nie mamy D L C, a tylko na D L C można odblokować A W D do niej. Tak więc odblokujemy nią, sprzedamy i kupimy coś nowego. A co, to zobaczycie w dalszej części odcinka i zamierzamy też odblokować jeszcze kolejną ciężarówkę, która zostanie. No.
Tak było.
Tak więc akceptujemy, śledzenie start. No i dobra. To najpierw naprawa.
No i z dwóch stron. <laughs> Tankujemy.
Teraz naprawiony.
Zatankowany.
No i dobra. Zmień, yy, trzeba wyłączyć silnik. Zmieniamy pojazd. No i tak ona mniej więcej wygląda, ta ciężarówka. No, napędu na cztery koła nie ma co tutaj szukać. Kopie się. Napęd na tył. W środku ładnie wygląda, bo jest licencjonowana ta ciężarówka. W środku ładnie. Ale użyteczność jej nie jest zbytnio dobra, dlatego holujemy na zaporę.
Holuj.
Jeszcze zobaczmy, czy oby nie ma tego napędu. No niestety nie ma. No więc tą ciężarówkę niestety trzeba sprzedać. sto osiemnaście, nie. sto osiemnaście tysięcy. Sprzedaj. trzysta tysięcy prawie. No i dobra. Teraz przeniesiemy się do Rosji, bo ciężarówka, którą kupię, będzie rosyjska.
O, no i dobra. Wracamy za jedenaście sekund. No i dobra, jesteśmy już w Tajmirze. Na mapie zalane tereny. No i bierzemy sklep z pojazdami i kupujemy sobie tego Azowa. Weźmy podgląd. Tak on wygląda. Kupujemy. Jest już nasz. Zaraz zobaczysz, Radziu, jaki kolos.
Ok. <laughs>
Silników nie mamy, skrzyni biegów też nie mamy, zawieszenia też nie mamy. Opony uniwersalne są. No to my bierzemy błotne. Uniwersalne oczywiście sprzedajemy. Hmm, wyciągarka. Jaką by tu wziąć? Ciężką, dwusilnikową, nie? Bo to kawał byka, nie? Pewnie tak. Koło zapasowe. <laughs> Huhuhuhu.
No to ładnie wygląda. Koło.
Ładnie wygląda? Mówisz?
Mhm. Też patrzyłem ostatnio.
Montować je?
On tu jak chcesz.
Okej. Szonker. Z deklem.
Mhm.
Bez obrazy dla wszystkich deklów.
<laughs>
<laughs> Dobra, bierzemy z deklem. A to sprzedajemy. Rama dodatki. Długa platforma? Brzmi ciekawie. Bierzemy.
Wie, wiesz co się odwaliło?
Patrz, jak to wygląda.
Spoko, sorry, że tak przerwa, ale ktoś do nas załączył.
Kto?
No patrz, a Kenzo dwa jakieś. Widzisz? <laughs>
Idź se stąd, człowieku. Dobra, widzowie.
Ale to wielkie jest.
Mm, tak to mniej więcej wygląda. Tylko jakiś nisk.
Ma
Nisko ta kabina jest jakaś.
dziesięć kół to ma.
No.
Ale byk.
Gościu, ja lubię to, co ma dużo kół.
No.
Leżankę ma.
A ile mieścisz na tej pace?
Czekaj, a gdzie to sprawdzić można?
Jest na przykład iks trzy.
Trzy. Tu jest napisane trzy.
No to trzy.
Trzy.
Trzy mieści.
Ale i tak dobrze.
No. Lepsze to niż dwa.
No. Chcesz się karnąć? Karn, karniesz się poza odcinkiem.
Wiesz co? Czekaj, a weź podłącz tą naczepę.
Ciekawe, czy się da.
Spróbuj. I aktywuj rampę.
A, wiem już co chcesz zrobić.
No.
Ale skrętne to jest nawet.
To dobrze, nie będziesz narzekał na promień skrętu.
Jak na te gabaryty. Ko- konflikt po podłączeniu.
Możesz? Może prosto. A nie. No nie wiem.
Nie da się.
Mm. Powinieneś mógł.
Dobra widzowie, tak więc zakup nowego pojazdu uważam za udany. Tamten niestety zrobił papa. No i idziemy do dalszej części odcinka, czyli kolejny pojazd do odblokowania. Cięcie. Dobra widzowie, jesteśmy już. Y, jedziemy właśnie y, po ten, po tą nową ciężarówkę. Jadę Kodiakiem, Radzio Jarem. Samochód, niby on jest samochodem zwiadowczym, ten Jar, ale jest bardzo mocny po ulepszeniu.
Mhm.
Więc yy, i ma też możliwość zatankowania oraz naprawienia tego auta, co tam będzie. A ja będę go tylko holował Kodiakiem. Ty też tędy zaznaczyłeś?
Tak. Tylko wiesz co?
Tutaj ta droga, ta droga jest bardzo ciekawa.
Mhm. Tylko tam ja już jeździłem tutaj raz, bo sam sobie odblokowywałem tę ciężarówkę. I tutaj, jak będzie ta rzeka, co nie?
Mhm.
To tam masz niby taką drogę, ale nie jedź przez nią. Nie jedź, tylko przez takie kamienie. Bo ja już tam wpakowałem się.
To?
Najlepiej przez kamienie pojechać, no.
Okej.
Jedź na prawo. Nie jedź tędy. Chodź tutaj. Tędy najlepiej przyjechać.
Okay. To?
Mhm. Patrz, jak sobie skracasz i jest mała szansa, że ten... <clears throat> Może... No wiesz.
Mhm.
O, no i elegancko.
Kodiak, widzowie, to jest całkiem dobra ciężarówka po ulepszeniach. Na początku to ona jest kijowa trochę, ale po ulepszeniach to robi robotę. Radziu, dam, Radziu, dam ci się przejechać poza odcinkiem i ty zobaczysz, że <laughs> nie, jednak trzeba było ją przytrzymać.
Ja niestety ją sprzedałem.
No i dobra, jesteśmy przy ciężarówce. Zgaś, zgaszę światło i pokażę wam. Tylko gałęzie, tak ona wygląda. Radziu, rób swoje, tylko ja tutaj zadanie przyjmę. O.
Więc tak, najpierw naprawianko. No coś tam naprawiłem. Zawieszenie jest uszkodzone. Koła trochę naprawiłem. Dobra, i teraz trochę zatankuję. Eee, White Western. Co jest?
Aby było lżej jechać.
Poczekaj. O. Już, zatankowałem do pełna.
No i dobra, i schódź.
Znaczy nie do pełna.
Schódź, ja go holować będę. Jedź przodem. Prowadź.
Oj, czekaj, już. Małe komplikacje. To kopa dostało.
Mhm.
Aż w drzewo prawie wjechałem.
Dawaj.
Jedymy.
Komplikacje. Się pojawił nagle na mojej drodze.
Hm.
Dobra, jedź, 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 jedź. Bo zaraz jak zatrzymam, to z... Dobra.
Udało się.
No, teraz jeszcze trzeba wyjechać na prostą.
O. Ale już jest git. Jedź, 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 jedź. Oj.
Jezu, znak drogowy.
O nie.
Ja go powinienem w drobny mak roznieść. Tu.
<laughs>
A on się zahaczył.
No.
Ten znak drogowy.
Wiesz co?
Czek.
Poczekaj. Może pomogę trochę.
Dobra, dobra, już ten.
Okej.
Wezmę. No, dzisiaj trochę bardziej motoryzacyjne sprawy. Odblokowywanie, kupowanie ciężarówek.
O.
No. Więc takie luźniejsze sprawy, ale zlecenia już będą w kolejnych odcinkach. I to już takie bardziej hardkorowe zlecenia. Ponieważ już na pewnym etapie gry jesteśmy. Więc... Yy,
Radę tutaj?
no właśnie to jest właśnie to najgorsze miejsce.
Ciasno jest. Próbuj. Najwyżej coś pomogę.
Mhm.
Podciągnę sobie.
Staje mi jakoś dęba. Lekki jest ten samochód. Dobra, dawaj prosto.
Okej. Patrz. Czekaj. Nie no. Ja nie mogę. Co ty robisz? Dobra.
Karambol. sześć dziewięć.
Patrz, patrz jak mi koło wylazło. Koło mi wylazło.
Mhm.
Ja cię. Co się dzieje?
<laughs>
Co ty zrobiłeś? No i pomagaj teraz.
O Boże.
O, no i za drzewa się zaczepiłem. O, odpaliłem.
Ej, a co z... A co z tą ciężarówką teraz?
Wiesz co, najpierw ja muszę wstać. No widzisz?
Hmm?
Może by lepiej po prostu. Dobra, próbujemy.
A, Azowem można by było ten przyjechać tym nowym. On by może wytargał.
Mhm. No raczej. Jak dwusilnikowa wyciągarka, to panie.
Znowu się zawisło. Na czymś. Weź popchnij.
Czekaj, ja też zawisłem. Nie mogę jechać. Nawet niskie biegi nie pomagają. O, jadę.
Nie wjeżdżaj, tylko tempo.
I...
Popychaj. <laughs>
Nie, dobra. Ja, ja, ja nie wierzę w to. Zaraz wracam. Zaraz wracam.
Dobra widzowie, Radek wyciągnął ciężarówkę na prostą, więc ja biorę i w końcu możemy lecieć do garażu.
O.
I kończyć już ten odcinek, bo jest dosyć długi. Aż noc została.
<laughs>
A za przód najlepiej by było.
Już niedaleko zostało.
Mhm.
Ale ten Jar mocny jest. Nawet z tą słabą wyciągarką.
Mhm. Przydałoby się w Rosji odblokować ten czołg kołowy.
No, on fajny jest.
Ja to w sumie nie wiem, co bym wolał zostawić. Hammera czy Scouta.
Ja myślę, że Jara byś kupił i byś sprzedał te dwa.
One mi we dwóch się podobają bardzo.
No właśnie, właśnie mi też, ale moim zdaniem Jar przewyższa je wszystkie.
Mhm.
No to ma sześć kół w końcu, nie?
Scout też jest dobry.
No tak, Scout też fajny.
Hammer jakiś taki dziwny dla mnie jest.
No, dla mnie to, dla mnie też tak trochę.
Tak dziwnie on sobie radzi. Raz radzi, raz nie radzi. Scout to prawie zawsze radzi.
No wiesz co, w sumie jak ja tym Hummerem jeździłem, nie?
Mhm.
To tak jakoś też mi było dziwnie, nie? Ale próbowałem się przyzwyczaić, no i tak, tak nadal średnio, no. Jakiś taki... Nie wiem.
Mhm.
Ale na razie zostawiłem go.
Co zostawiłeś?
Hummera i Scouta.
Tak?
No. Tym Jarem na razie cisnę, on jest fajniejszy dla mnie.
Mhm. Ty to lubisz samochody zwiadowcze chyba kolekcjonować, co?
No, fajne są.
Hmm.
Tamten laka ma. No i dobra, jest już nasz.
Haluj i tuninguj.
On mi się mega podoba, ten samochód. No to tak, silnik. Silnik dokokszony, za darmo bierzemy. Sary sprzedajemy oczywiście. Skrzynia biegów. Oczywiście terenowa. Zawieszenie podwyższone, za free. Opony. Terenowe, czy... Nie, łańcuchowe i terenowe tylko są.
E, to terenowy wiesz.
Największy cal biorę. No i teraz tak, wyciągarka. Wyciągarką nie będę się rozwodził może.
No.
Blokada dyferencjału od, odłączana. Czy odblokowano? Nie wiem, co lepsze.
Odłączamy. Chyba. Nie, wiesz co?
Zaraz zobaczymy. Koło zapasowe, co tam? Szonkler. Mm. Niech będzie na razie standardowy. A W D nawet dwa, to jedno sprzedaję. R W D też sprzedaję. No i rama, dodatki. Jeszcze nie wiem, do czego go wykorzystam. Ale pojazd konkretny, nie?
Ja polecam siodłowy ten pojazd zrobić. On mnie dobrze się spi- spisywał jako siodłowy.
To może. To może być i siodłowy.
Pokaż, jak go zrobiłeś. Nie zmieniałeś koloru?
A. Nie, akurat w tej, w tej wersji kolorystycznej mi się podoba. Ale jeszcze można przód, to dach. To. Zderzaka nie będę zmieniał, bo mi się ten podoba. Tego też nie będę instalował. Tłumika też. Obręcze też są spoko. Dobra, to tylko światła w nim zainstalowałem. No i tak on wygląda. Szkoda, że jest noc.
Niestety.
No i dobra widzowie, tak więc w tym odcinku też by było wszystko. Dzięki za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz. Ja już nie przedłużam. Cześć.
Siema.